Rozpoczynamy pojedynek, dwie rundy po półtorej minuty. To są młodzi chłopcy, którzy tak naprawdę dopiero debiutują, gdzieś pierwsze walki dopiero toczą. Także zobaczmy, co tutaj będzie się odbywać. Tu jeszcze ten poziom techniczny, poziom taktyczny nie jest oczywiście zbyt wysoki, ale to nie możemy się nawet tego spodziewać.
Zaczynasz akcję.
W narożnikach obydwu fighterów u Kornela Karol Łasiewicki, który niebawem zawalczy w organizacji KFO Kickboxing, gdzie zmierzy się z Mateuszem Kopciem, a także trener Arkadiusz Ludwiczak, który też ma za sobą karierę zawodniczą nawet w formule MMA. Natomiast z drugiej strony Kamil Chłopik, mistrz Polski kickboxingu, a także Piotra nie ma, to jest jeszcze jego drugi zawodnik. Natomiast Piotr Bielak też wystąpi. My tymczasem już mogę w pełni skupić się na tym, co widzimy na ringu. Dobra, teraz kombinacja mocna w wykonaniu Mikołaja Komorzyckiego.
I wyskok.
No i pokazuje Mikołaj jakieś problemy. Szczęka chyba wypadła zawodnikowi reprezentującemu Mińsk Mazowiecki. Walhalla Mińsk Mazowiecki, klub od lat już związany z kickboxingiem w Mińsku Mazowieckim. Zajmuje się właśnie stricte kickboxingiem. Wiele imprez organizują, jeżeli chodzi o kickboxing, chociażby Grand Prix Polskiego Związku Kickboxingu, na którym zjawia się wiele ekip. Tutaj Kamil Chłopik ostatnio mi powiedział też jako ciekawostka, że jest to klub wspierany przez miasto Mińsk Mazowiecki, przez pana burmistrza Marcina Jakubowskiego, jeżeli mnie pamięć nie myli, a także pozyskany sponsor strategiczny Proma, zajmujący się surowcami wtórnymi. Także tutaj wiele sukcesów na niwie biznesowej, jeżeli chodzi o klub Walhalla Mińsk Mazowiecki. Wiele sukcesów również na arenie sportowej. Zbliżamy się już do końca pierwszej rundy, która w tym momencie nam się zakończyła. Czyli starcia Kornel Dębowski, Mikołaj Komorzycki, Kick Light Junior 53 kg. Komenda ring wolna, więc za moment rozpoczynamy drugą, ostatnią rundę pojedynku w kategorii Kick Light Juniorów. Kornel Dębowski, czerwony narożnik Ostrołęka Fight Academy i Mikołaj Komorzycki, Walhalla Mińsk Mazowiecki. Formuła Kick Light jest to formuła dopuszczająca wszelkie kopnięcia stopą oraz piszczelem, a także akcje pięściarskie. Jednak nie mogą być one wyprowadzane z pełną siłą. Sędzia, jeżeli uzna, że zawodnik użył za dużo siły, może przerwać walkę i upomnieć go słowami full contact, że zbyt mocno angażuje się w ten pojedynek. Angażują się w ten pojedynek również trenerzy Arek Ludwiczak i Kamil Chłopik, tak samo jak i zawodnik organizacji KFO Karol Łasiewicki.
Teraz ruszył do przodu Dębowski. Widać, że gdzieś już po tej pierwszej rundzie, która była dla niego wielkim zaskoczeniem, czuje się nieco pewniej w ringu, już nie boi się, że tak powiem, ataków rywala. Zachęca Arkadiusz Ludwiczak swojego podopiecznego, żeby ruszył mocniej, żeby Kornel Dębowski przycisnął trochę swojego przeciwnika. Dobra, teraz kombinacja na koniec. Ale sędzia jeszcze upomina Kornela. No takie zawody mają przede wszystkim szkolić tych zawodników, jeżeli chodzi o znajomość zasad, znajomość walki. Mają wszystkim ich zachęcić do tego, żeby walczyć dalej na imprezach centralnych, Mistrzostwach Polski, Polskiego Związku Kickboxingu. A więc tutaj oczywiście nie dziwi nas, że sędziowie zwracają szczególną uwagę na to, żeby fighterzy mogli walczyli zgodnie z przepisami. 10 sekund do końca, rusza jeszcze bardzo mocno Kornel Dębowski w końcówce.
Jeszcze końcówka! Jeszcze raz!
I zakończyła nam się runda druga. Za moment sędzia Krzysztof Rzechliński zbierze karteczki i ogłosi nam werdykt.
Mamy już werdykt. Niejednogłośną decyzją sędziów na punkty wygrywa Kornel Dębowski.
A więc Kornel Dębowski zwycięzcą pierwszego pojedynku na Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów w Ostrołęce w 2021 roku.